Drogi Boże, Stwórco całego wszechświata, z pokornym sercem pełnym czci, przychodzę do Ciebie w tej świętej chwili, prosząc o Twoją boską opiekę. Wysłuchaj, Panie, błagania Twego sługi, bo ufam Twojej dobroci i miłosierdziu. Daj mi siłę do stawienia czoła przeciwnościom losu i chroń mnie przed błędami, które mogłyby mnie sprowadzić z Twojej drogi. Pozwól Twojemu światłu kierować moimi krokami, oświetlając każdą decyzję, którą muszę podjąć. Błagam Cię, Ojcze, aby Twoja mądrość była ze mną, abym potrafił rozróżniać dobro od zła i unikał pułapek, jakie życie może na mnie zastawić. Panie, wiem, że bez Twojego przewodnictwa jestem jak liść na wietrze, zagubiony i pozbawiony kierunku. Dlatego proszę, aby Twoja potężna ręka mnie prowadziła, aby Twój Duch Święty napełnił moje serce zrozumieniem i jasnością. Obym usłyszał Twój cichy, cichy głos pośród zgiełku świata, prowadzący mnie na ścieżkę prawości. Proszę Cię również, umiłowany Ojcze, pomóż mi oprzeć się pokusom, umacniając mojego ducha, abym mógł żyć w pokoju i zgodnie z Twoją wolą. Boże, proszę Cię o opiekę nad moim życiem i życiem moich bliskich. Niech żadna broń utworzona przeciwko mnie nie zwycięży i niech każdy język, który podnosi się przeciwko mnie w sądzie, zostanie obalony. Oto dziedzictwo sług Pana, a Twoja sprawiedliwość jest moją tarczą i moją twierdzą. Niech Twoja sprawiedliwość, Panie, będzie moim przewodnikiem i moją obroną przed zasadzkami wroga. W imieniu Jezusa Chrystusa proszę Cię, abyś chronił mnie przed wszelkimi atakami, zakłóceniami i łańcuchami zła. Niech żadna przeciwna siła nie zwycięży nade mną, ufam bowiem, że książę tego świata został już wyrzucony mocą Twojego umiłowanego Syna. Niech całe zło zostanie usunięte z mojego życia, a ja pójdę pod Twoją opiekę, czując się bezpieczna i wspierana przez Twoją nieskończoną miłość. Ojcze Niebieski, wołam o Twoją moc, aby chronić mnie przed złymi istotami i wszelkimi negatywnymi wpływami, które mogą próbować mnie dosięgnąć. Niech Twój Duch Święty otacza mnie jak tarcza, chroniąc mnie w każdym czasie i miejscu. Niech czuję Twoją stałą obecność, która daje mi pewność, że zawsze jestem pod Twoją kochającą i opiekuńczą opieką.
Panie, ufam Twojej obietnicy, że ci, którzy mieszkają w tajemnicy Najwyższego, w cieniu Wszechmogącego, znajdą odpoczynek i bezpieczeństwo. Niech Twoje słowo będzie moją ucieczką i moją twierdzą, moim Bogiem, któremu ufam. Proszę Cię w swojej nieskończonej miłości i miłosierdziu, abyś okrył mnie swoimi skrzydłami i abym pod nimi znalazła schronienie. Niech Twoja wierność będzie moją tarczą ochronną. Daj mi, Panie, łaskę przeżywania każdego dnia z ufnością, że jesteś pod moją opieką, wolny od wszelkiego zła. Spraw, abym był świadkiem Twojej wielkości i mocy, będąc przykładem wiary i nadziei dla wszystkich wokół mnie. Obym zawsze pamiętał, że niezależnie od okoliczności, Twoja ochrona i Twoja miłość są wieczne i niezachwiane. Panie, niech wśród burz życia znajdę w Tobie bezpieczne schronienie. Niech Twoja boska ochrona zawsze będzie nade mną, chroniąc mnie od wszelkich niebezpieczeństw i wszelkiego zła. Spraw, abym czuł Twoją ciągłą obecność, prowadzącą mnie i pocieszającą na każdym kroku. Niech Twój pokój, który przewyższa wszelki rozum, napełni moje serce i umysł, oddalając wszelki strach i niepewność. Niech będę latarnią Twojego światła, oświetlającą ścieżki otaczających mnie ludzi i przynoszącą nadzieję cierpiącym serkom. Niech moje życie będzie żywym świadectwem Twojej dobroci i Twojej nieskończonej miłości. Proszę Cię, Ojcze, abyś codziennie odnawiał moje siły, abym z odwagą i wiarą potrafił stawić czoła każdemu wyzwaniu. Niech Twoja ochrona rozciąga się na moją rodzinę i moich bliskich, uwalniając nas od wszelkiego zła i zawsze prowadząc nas ścieżką prawości. Obyśmy żyli w zgodzie i pokoju, całkowicie ufając Twojej opatrzności. Niech Twoje słowo będzie naszym przewodnikiem i abyśmy zawsze szukali Twojego oblicza w chwilach radości i trudności. Niech Twoja ochrona otacza nas jak tarcza, abyśmy zawsze Cię chwalili i wysławiali za Twoje nieskończone miłosierdzie i miłość. Proszę Cię, Ojcze, aby moje życie było żywym świadectwem Twojej boskiej opieki. Niech zawsze Cię wychwalam i wysławiam, uznając, że całe bezpieczeństwo i pokój, które odczuwam, pochodzą od Ciebie. Niech będę kanałem Twojego pokoju dla innych, pomagając im znaleźć drogę do Twojej ochrony.
Panie Boże, trwam przed Twoją obecnością, błagając o Twoją opiekę nie tylko dla mnie, ale także dla mojej rodziny, moich dzieci i mojego domu. Niech Twoja święta obecność nigdy nas nie opuści i abyśmy zawsze odczuwali na sobie Twoją potężną rękę, prowadzącą nas i chroniącą. Proszę Cię, Ojcze, abyś otoczył moją rodzinę swoją miłością i miłosierdziem, dał nam energię i siłę niezbędną do stawienia czoła każdemu dniu z odwagą i determinacją. Chroń nas, Panie, przed wszelkimi chorobami fizycznymi i duchowymi, a pod Twoją boską opieką zachowaj nas w zdrowiu i bezpieczeństwie. Boże, błagam Cię o prowadzenie, abyśmy zawsze podążali drogą światła, miłości, nadziei i wiary. Obyśmy nigdy nie odeszli od Twojej prawdy i żyli według Twoich nauk. Prowadź nas na każdym kroku, Panie, i pomóż nam podejmować decyzje, które podobają się Tobie. Niech Twoja mądrość oświeca nasze umysły i serca, abyśmy byli latarniami Twojego światła w świecie. Wołam do Ciebie, Wszechmogący Boże, ochroń nas i uwolnij od wszelkich niesprawiedliwości, przeszkód i zła, które może nas dosięgnąć. Wzmocnij nas duchowo, Panie, i uwolnij od negatywnych myśli, zła i praktyk czarów. Niech żadna siła zła nas nie zwycięży, ufając Twojej ochronie i Twojej mocy. Niech Twoja święta obecność oczyści naszego ducha, dając nam siłę i pogodę ducha niezbędną do stawienia czoła wszelkim przeciwnościom. Panie, dziękuję Ci z całego serca za Twoje cudowne stworzenie, za całe wsparcie, jakie nam okazujesz w trudnych chwilach i za kolejny dzień życia, którym nas obdarzyłeś. Jestem wiecznie wdzięczny za Twoją dobroć i miłosierdzie, które są nowe każdego ranka. Dziękujemy Ci, Panie, za stałą obecność Twoich aniołów i archaniołów, którzy nas chronią i prowadzą. Obyśmy nadal odczuwali nad nami Twoją boską opiekę, przynoszącą duchowy pokój i uzdrowienie wszystkim potrzebującym. W Twoim imieniu, Panie, dziękuję Ci za wszystko, co zrobiłeś, robisz i będziesz czynić w naszym życiu. Wiem, że pod Twoją opieką z ufnością i wiarą możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu.
Obyśmy zawsze uznawali Twoją wielkość i chwalili Cię za Twoją nieskończoną dobroć. Niech nasze życie będzie żywym świadectwem Twojej miłości i Twojej ochrony, inspirującym innych do szukania Ciebie i ufania Tobie. Panie, proszę Cię, abyś nadal nas chronił i prowadził. Niech Twój pokój zawsze będzie w naszych sercach i abyśmy żyli ze sobą w harmonii. Niech Twoje uzdrowienie dotrze do cierpiących, przynosząc ulgę i pocieszenie. Niech Twoja nieustanna obecność przypomina nam, że nigdy nie jesteśmy sami, bo Ty zawsze jesteś z nami, wspierając nas i chroniąc. Boże, kładę przed Tobą wszystkie nasze troski, niepokoje i lęki. Obyśmy złożyli wszystko w Twoje ręce, ufając, że Ty masz nad wszystkim kontrolę. Obyśmy odpoczęli w Twojej obietnicy ochrony i miłości, wiedząc, że zawsze się o nas troszczysz. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją obecność w naszym życiu, za Twoją nieustanną opiekę i za Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Obyśmy zawsze Tobie ufali i zawsze szukali Twojego oblicza. Niech Twoje światło świeci na nas, prowadzi i chroni na każdym kroku. Dziękuję Ci, Ojcze, za Twoje miłosierdzie i łaskę. Obyśmy każdy dzień przeżywali z wdzięcznością w sercach, uznając Twoją dobroć i Twoją wierność. Obyśmy byli świadkami Twojej miłości i Twojej opieki, dzieląc się ze światem Twoim słowem i Twoim światłem. W imię Jezusa Chrystusa, Twojego umiłowanego Syna, modlę się, ufając, że wysłuchujesz naszych modlitw i zawsze nas chronisz. Amen.